Stawiam przede wszystkim na to, żeby w moich opowieściach każdy mógł znaleźć tak, troszeczkę takich odprysków samego siebie, bo wtedy wiem, że czytelnik podchodzi do tego poważniej, bo dostrzega jakiś mały mikroproblem, który sam być może miał.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Ja mam przyjemność spotkać się z Grzegorzem Brudnikiem, żeby porozmawiać o powieści Gawra. Powieść Gawra, czyli kontynuacja Roty, czyli kontynuacja twojego nowego cyklu z inspektor Łezką. Co w tej kobiecie ciebie tak porwało, poruszyło, że odstawiłeś przynajmniej na chwilę yy, Rafała Lichego i postanowiłeś poświęcić yy, cykl zupełnie nowej postaci, do tego jeszcze kobiecej?
To chyba dojrzałość, bo to jest dojrzała kobieta, dojrzały funkcjonariusz, dojrzały człowiek. Przez to ona zupełnie inaczej, w zupełnie inną interakcję wchodzi z całym swoim otoczeniem i tym takim ożywionym i nieożywionym. I to jest zupełnie inny taki, powiedzmy, set problemów życiowych, których ja jakby jeszcze nie doświadczyłem i musiałem wykonać dużo pracy, żeby, żeby móc tę postać stworzyć taką autentyczną. Więc no, chciałem napisać coś, co nie będzie dla mnie łatwe, bo wiadomo, że im łatwiej, tym, tym, tym może szybciej, ale niekoniecznie lepiej.
Jaką pracę wykonywałeś? Jak się przygotowywałeś do pisania postaci kobiecej? Zresztą postaci kobiecych w tej powieści jest dużo więcej, bo jeszcze jest aspirantka <laughs> Gniewosz, która jest taką trochę zbuntowaną, jeszcze młodą policjantką, która no, współpracuje z Łezką w tej powieści.
Tak, tak. No, trudno mówić, żebym się jakoś szczególnie przy, przygotowywał, bo no, jak można się dowiedzieć czegoś szczególnego na temat no, tak naprawdę połowy ludzkiej populacji, tak? Ale no, zachowywałem ostrożność przede wszystkim. Bardzo się starałem nie napisać mężczyzny tylko z kobiecym imieniem, tak jak to bardzo często się zdarza. Więc wielokrotnie jakby cedziłem to sobie i, i, i to, co pisałem, i spra- sprawdzałem, patrzyłem, czy to, czy to, um, czy to może tak być, czy to, czy to nie jest za bardzo naciągane albo, albo nieprawdziwe. No i oczywiście moja mama zrobiła beta test, przeczytała, nie miała zastrzeżeń, a, a moja mama potrafi mieć zastrzeżenia jak trzeba, więc wiedziałem, że przynajmniej wyjściowo jest ok, a, a, a resztę ocenią czytelnicy. Wydaje mi się, że ocenili dobrze.
Zgodnie z tytułem Gawra, to jest powieść o ludziach, którzy tkwią w jakichś takich tego rodzaju, różnego rodzaju gawrach, czyli w schronieniach, yy, schronieniach fizycznych, ale i schronieniach, które są obudowane jakąś ich psychiką, traumami, Próbą y, zafałszowania pamięci, y, przeszłością. To są wszystko tajemnice, które tak naprawdę lepiej, lepiej nie odkrywać, dlatego one są gdzieś tam mocno poutykane, gdzieś pochowane w jakichś, w jakichś przestrzeniach, w jakichś dziurach.
Wszyscy potrzebujemy takiego miejsca, gdzie czujemy się bezpiecznie i to bez względu na to, czy, czy podąża za nami jakiś taki troszeczkę bardziej, taka trochę bardziej wymagająca przeszłość, czy, czy taka trochę bardziej yy, wzbudzająca obawę o konsekwencje, yy, czy nie, bo tak naprawdę czasami schować musi się każdy. I to troszeczkę jest o tym, że yy, tych powodów, żeby do tej gawry wleźć, jest wiele, yy, ale żeby z niej wyjść, to trzeba wykonać pracę. I ta praca jest być może takim tematem przewodnim opowieści rzeczywiście o łezce, tej części opowieści o łezce, bo czasami ta gawra, ona jest, ona jest oczywiście zawsze symboliczna, ale czasami jest taka wręcz prawie niezauważalna. Czasami człowiek nawet nie wie, że, że wpadł do tej dziury i, i że to, co mu się wydaje, że jest dla niego naturalne, to tak naprawdę jest już tym, tym stopniem, którego nie potrafi pokonać. No i to takie dobre, fajne relacje międzyludzkie potrafią ludziom zwrócić być może uwagę na to, że, że gdzieś utknęli na chwilę i że być może mogliby wykonać jakąś pracę, żeby, żeby z tej gawry wyjść i że być może będą wtedy szczęśliwsi.
Łezka rzeczywiście ma swoje powody, żeby siedzieć w tej gawrze, bo to nawet kilka osób jej wypomina, że ty siedzisz w tej gawrze. No to jest jej oczywiście traumatyczna przeszłość, jej doświadczenia, które znamy przede wszystkim z Roty. No ona musi wyjść z tej swojej gawry siłą rzeczy, bo otrzymuje dość trudne zadanie. Ty ją tak naprawdę wrzucasz w sprawę mm, z Wydziału X. Sprawę, która miała miejsce w dwa tysiące siódmym roku. Niedźwiedź zaatakował młodą kobietę, jeszcze studentkę tak naprawdę. A taka przynajmniej jest oficjalna wersja. Natomiast wiele wskazuje na to, że nie do końca jest to wersja prawdziwa. Łezka się chce tym zająć, ponieważ o tej sprawie wcześniej wspominał w swojej audycji niejaki Sentinel, czy chciał wspomnieć, ale w dziwnych okolicznościach Sentinel zamilkł.
No to jest taka troszeczkę opowieść o, o tajemnicy tajemnic, czyli tak naprawdę zanim zabierzemy się za badanie tych wydarzeń, to musimy ustalić, czy one w ogóle zaszły, czy one w ogóle miały miejsce. Ale tak naprawdę to jest trochę bardziej chyba opowieść No właśnie, o tym wychodzeniu z gawry, o wracaniu na, na pewne tory, tak? Bo Łezka, Łezka jest po zabiegu takim dość inwazyjnym, ale przede wszystkim traumatycznym. Traumatycznym w takim wymiarze bardzo ludzkim, tak? Bo ja, ja w moich książkach nie, niechętnie poruszam się w obszarze traum takich globalnych, tak? Jakichś wielkich problemów, um, tylko bardziej eksploruję przy ziemi, bardziej piszę opowieści, historie o ludziach. I wszyscy mamy czasami potrzebę takiego jakiegoś zastrzyku energetycznego, żeby, żeby taka powiedzmy tak, taki stabilne życie, które gdzieś tam nam się trafia w pewnym momencie, żeby troszeczkę popchnąć się do przodu, tak? Żeby nadać mu znowu motoryki. Łezka zdecydowanie jest w takim momencie, szczególnie i szczególnie jest to dla niej dotkliwe, że jakby nie do końca z własnej woli. A ta motoryka i te, ta, ta, te, ten pęd jest dla niej bardzo terapeutyczny, więc ona tego po prostu potrzebuje. No i musi troszeczkę przekonać swoje otoczenie, że ona jest już na to gotowa.
Ona nie ma łatwego zadania, dlatego że oprócz tej sprawy z przeszłości, oczywiście ma swoje sprawy bieżące, sprawy chociażby zabójstwa, do którego dochodzi na takim znanym włóczędze beskidzkim, na Chodaczku. Jak zaczynasz pisać książkę, niezależnie od tego, czy jest to pierwszy tom, czy drugi tom, co jest punktem wyjścia, jeżeli chodzi o intrygę? Jak ty układasz te intrygi, żeby gdzieś tam prędzej czy później one się powiązały, bo, bo taka jest zasada kryminału, że wszystkie intrygi, wszystkie wątki, wszystkie nici gdzieś w jakiś sposób, nie zawsze oczywisty, ale muszą się powiązać.
No ja nigdy nie zaczynam tak naprawdę od intrygi, bo ja chcę opowiadać historię o ludziach i, i ta intryga, czy, czy ta zbrodnia jest takim trochę pretekstem do tego, czy, czy tak, takim jakby otula oczywiście tę opowieść, no bo, bo jesteśmy w, w gatunku kryminalnym, ale najważniejsze jest to, i ja od samego początku pisząc o, o, o postaciach to wiem, że najważniejsze jest to, co na dystansie tych powiedzmy trzech książek, które, które ja zwykle wstępnie planuję, ta postać przeżywa, tak, jak ona się zmienia, jak, jaka jest jej dynamika. A dopiero potem myślę o zbrodni i ta zbrodnia tak naprawdę, ona ma mniejsze znaczenie, ale ja staram się ją wymyślić tak, żeby ona była ciekawa, taka trudna do rozwiązania, ale jednocześnie możliwa do rozwiązania przez czytelnika. Ja chcę, żeby czytelnik bawił się ze mną i, i podsuwam mu tropy i, i, i daję mu wskazówki i opowiadam o, o, o tej historii ustami wielu bohaterów, żeby, żeby przynajmniej spróbował pobawić się ze mną w, w odnajdywanie tego zbrodniarza. No i, i, i podsumowując tę wypowiedź, właściwie zbrodnia jest najmniej istotna w moich opowieściach.
Piszesz trylogię, planowałeś emocje bohaterki, ale jeszcze dochodzi kwestia jednak zbrodni przewodniej, czyli śmieciarza. Tutaj musiałeś chyba zaplanować tę historię na trzy opowieści.
Ten wątek to jest taki wątek y, założycielski, powiedziałbym, tak? Czyli ja zawsze planuję, tak jak powiedziałem, najpierw historię o ludziach, a dopiero potem zbrodnie. I to nie jest wątek zbrodni, tylko to jest wątek opowieści o, o człowieku, tak? Oczywiście on się okazuje zbrodnią, no i to, to będzie miało rzecz jasna swoje, swoje wyjaśnienie, bo ja zawsze takie sprawy dowożę do końca, tak? Nie pozwalam sobie na to, żeby coś zostało i żeby czytelnik był no, nieusatysfakcjonowany. Ale to jest mimo wszystko bardziej opowieść o tym człowieku niż o samej jego zbrodni.
Czy ty, opisując te zbrodnie, szukając tych zbrodni, czy ty właśnie szukasz ich w swojej głowie, czy szukasz gdzieś jakichś autentycznych wydarzeń? Mówię chociażby o tej sprawie y, pogryzienia, zaatakowania studentki przez niedźwiedzia.
Nie, ja, ja wymyślam takie rzeczy. Ja staram się nie eksplorować. Mam duże wątpliwości natury etycznej, czy, czy korzystanie nawet z fragmentów jakichś, jakichś prawdziwych historii jest okej, bo wiem, że, że czasami potrafi to sprawić ból bliskim tych osób, jeżeli się, jeżeli się dowiedzą, jeżeli przeczytają. Ja, ja potrzebuję pewnych rozwiązań fabularnych, więc ja muszę je wymyślić. I szukanie tego byłoby karkołomne, więc siłą rzeczy musiałoby to wyglądać tak, że ja wziąłbym prawdziwą historię, którą troszeczkę bym zmodyfikował, dodałbym coś, co jest mi potrzebne, odjąłbym coś, co mi przeszkadza, no i przez to jakby wykoślawiam tę te, te historię, która dla moich czytelników jest rozrywką, dla mnie jest rozrywką, ale dla kogoś może być no, dramatem.
Czy kryminał według ciebie, przez to, że jest takim gatunkiem popularnym, dociera do dużej rzeszy odbiorców, dużej rzeszy czytelników, czy myślisz, że powinien nieść ze sobą jakieś jeszcze szersze przesłanie?
Kryminał to jest rozrywka. To oczywiście zależy od autora, ile chce przekazać, na co chce zwrócić uwagę. Ale ja stawiam przede wszystkim na to, żeby w moich opowieściach każdy mógł znaleźć tak, troszeczkę takich odprysków samego siebie, bo wtedy wiem, że czytelnik podchodzi do tego poważniej, bo dostrzega jakiś mały mikroproblem, który sam być może miał. Ja zawsze byłem dumny z tego, nigdy się tego nie wstydziłem, że, że piszę literaturę rozrywkową. Moim zadaniem jest dać odrobinę radości, odrobinę przyjemności ludziom, którzy, którzy wracają wieczorem do domu po pracy i chcą mieć tę chwilę dla siebie, chwilę z książką.
Łezka oczywiście powróci, to jest rzecz oczywista. Kiedy?
No i jeszcze w najbliższym roku na pewno, na pewno będzie.
Okej.
Kiedy, kiedy to jeszcze nie wiem, myślę, że w okolicach wakacji, wcześniej inny projekt, który też mam nadzieję, że spodoba się moim czytelnikom.